Cześć! Witam Cię na moim kanale. Z tej strony Bartłomiej Słowiński, trener emocji. Uczę ludzi, jak radzić sobie z emocjami w kryzysie emocjonalnym, głównie z narastającą złością i frustracją. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o tym, jak ja sobie poradziłem właśnie z tymi życiowymi wyzwaniami, jak sobie planować swoje cele, marzenia główne, jak do nich dążyć, jak wprowadzać do swojego życia trwałe nawyki, trwałe zmiany, które będą wspierały mnie, nawyki takie automatyczne na drodze do swojego wymarzonego, spokojnego i szczęśliwego życia. A także jak poradziłem sobie z kryzysowymi sytuacjami, które przydarzają się każdemu, na, czy to jest ambitną osobą, czy nieambitną, to każdy ma kryzysowe sytuacje w swoim życiu. Tak to już po prostu wygląda, a to od ciebie zależy, jak dobrze ty sobie z tym poradzisz. Czy zostaniesz tą narzekającą osobą, czy jednak postanowisz wzrastać i być coraz skuteczniejszą osobą w swoim życiu. Zacznijmy od punktu pierwszego. Będąc jeszcze nastolatkiem w szkole średniej, gdzieś w klasie drugiej, trzeciej zaczęły się pojawiać takie myśli. W trzeciej klasie jeszcze byłem mocno zaangażowany w naukę, gdzie zrealizowałem duże osiągnięcie jak na, na, na wcześniejsze moje osiągnięcia, bo w trzeciej klasie technikum zdobyłem czerwony pasek, który wcześniej się nie zdarzał. Jedynie kończyłem trzecią klasę podstawówki z wyróżnieniem, później to były przeciętne wyniki, więc zrealizowałem to swoje ogromne osiągnięcie. W trzeciej klasie technikum zdobyłem czerwony pasek, co z perspektywy czasu nie jest takim wielkim osiągnięciem, jedynie pozwoliło mi zobaczyć, że to nie jest to, czego ja oczekuję. W efekcie później czwartą klasę ledwo zdałem, a szczególnie najgorzej było z historią, no ale to nieważne, było po prostu ciężko, bo zająłem się już innym tematem. Zacząłem się rozwojem, marzyłem, planowałem, myślałem, co ja chcę osiągać w tym życiu, zapisywałem swoje cele na kartkach, wybierałem to, co mnie najbardziej jara, co mnie najbardziej ekscytuje i chciałem do tego dążyć. Myślę, że z tego powodu, że zapisałem to na kartce, to nie zostało to jedynie przelotną myślą w mojej głowie, a czymś namacalnym, czymś takim realnym. I świat sprzyjał mi w realizacji tego. Kolejne i kolejne marzenia stały się rzeczywistością. Marzyłem bardzo ogromnie, edukowałem się, czytałem potężne ilości książek, pochłaniałem je, a nawet wpadałem w takie transe, że kilka dni szedłem wtedy do swojej pracy w mleczarni, nawet czytałem na przerwach w pracy i wracałem do domu i czytałem książki. Miałem kilka okresów takich w swoim życiu, że książki mnie bardzo pochłonęły, głównie książki rozwojowe na temat duchowości, emocji i transformacji tych swoich zachowań. I w tym czasie to były ogromne wzrosty dla mnie, Przez to właśnie, że zapisywałem to na kartkach. Przyszedł w moim życiu taki moment, kiedy postanowiłem wyprowadzić się z rodzinnego domu. Wyprowadziłem się wtedy do Olsztyna, tutaj zamieszkałem u siebie na poddaszu. Tata przywiózł u siebie na wynajmowanym mieszkaniu na poddaszu, ale tutaj już mieszkam prawie cztery lata, czuję się jak u siebie. Tata wtedy drugiego września, dokładnie w moje dziewiętnaste urodziny, dziewiętnaste, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w moje dwudzieste urodziny, zgadza się, przywiózł mnie tutaj do Olsztyna, zamieszkałem tutaj z Alicją, zamieszkaliśmy razem i, i tak to się życie toczyło. Na początku dalej z wizją, ambitny chłopak, z wizją, który chciał realizować, chciał, chciałem już uczyć, edukować ludzi na temat świadomości, jak, jak pracować ze, ze, z podświadomością, jak, jak uczyć się, dlaczego to jest takie ważne, jak zapisywać swoje cele, jak, jak realizować te marzenia. Chciałem już tego uczyć, natomiast rzeczywistość szybko mnie zweryfikowała, bo po dwóch miesiącach tutaj w życia w Olsztynie spotkała mnie przykra sytuacja, można powiedzieć, że po trzech miesiącach, bo nie otrzymałem wynagrodzenia za trzeci miesiąc swojej pracy. No, było to mocne doświadczenie jak dla młodego chłopaka, który dopiero od trzech miesięcy żyje na, na własny rachunek. Musiałem wtedy pożyczyć pieniądze, chwytać się pracy takiej dorywczej, sprzedawałem wtedy też perfumy, chwytałem się po prostu wszystkiego, co mogłem. Był też moment później, kiedy pracowałem na słuchawce, natomiast kompletnie mnie to nie satysfakcjonowało. No i był to wtedy ciężki okres w życiu, bo wszystkie moje marzenia musiałem na ten moment porzucić, bo musiałem zająć się po prostu ogarn- ogarnięciem tego, co się właściwie stało. I na tej drodze zapomniałem o tych marzeniach. Później przyszła, przeszły różne wyzwania globalne na świecie, takie jak, jak wirus, gdzie spotęgowała się wtedy moja złość, wrogość do ludzi, gdzie była walka z maseczkami i, i z rządem, i ze światem, dlaczego tak się dzieje, przecież to nie powinno tak być, to, to nie ma sensu. Teraz są rzeczywiście takie potwierdzenia, że, że te wszystkie lockdowny i to, co się działo, no to, to rzeczywiście było niepotrzebne. Są już na ten temat badania. Możecie sobie przejrzeć internet. I ja też się wtedy z tym nie zgadzałem. Wtedy narastała moja złość, frustracja, nie chciałem tego. Przyszedł taki kluczowy moment w swoim życiu, gdzie byłem wrogo nastawiony do, do wszystkich ludzi, ciężko mi było funkcjonować w społeczeństwie, chodzić do sklepów, nienawidziłem tego. A co za tym szło, też się wtedy kiepsko układało, najgorzej w relacjach bliskich z bliskimi mi osobami, z którymi żyłem, funkcjonowałem na co dzień. W domu, w pracy, no i wszędzie w ogóle byłem życiową ruiną i nie potrafiłem się odnaleźć w tym świecie. Kiedy ta skala bólu i cierpienia już się wypełniła, przelała i powiedziałem dość, stop, nie chcę tego więcej, to ponownie wróciłem do tych swoich marzeń. Na początek musiałem odgruzować tą swoją głowę, co się tam nieświadomie nawkładało. Paradoksalnie ktoś, człowiek, ja, może się uważać za świadomego człowieka, a w rzeczywistości jest już pochłonięty tą złością, wrogością, frustracją i, i pewnie wszystkimi innymi różnymi ciężkimi emocjami, ale tymi głównie. Uważa się człowiek za kogoś świadomego, ale w rzeczywistości gdzieś to zatracił. I myślę, że taka historia spotyka wiele osób, które spotykają różne trudności na swoim życiu, a jeszcze niedawno, czy rok, czy dwa lata temu, a może trzy, a może pięć, dziesięć, miałeś jeszcze w swojej głowie ogromne marzenia, które chciałeś zrealizować. Gdzieś one przepadły, ty nie wiesz, kim jesteś, nie jesteś usatysfakcjonowany ze swojego życia, jesteś w takim martwym punkcie, czujesz potrzebę, ogromną potrzebę zmiany, chcesz to wdrażać do swojego życia. No i tak właśnie było w moim przypadku. Odgruzowałem swoją głowę i zająłem się układaniem wszystkiego pomalutku. Relacje, praca, dalej cały czas jestem w tym procesie i ogromnym, ogromnym elementem na tym procesie była wdrażanie do swojego życia wspierających, podnoszących na duchu nawyków. Bo nie wiem, jak mocno zdajesz sobie z tego sprawę, ale poranek jest arcyważnym elementem w ciągu dnia. I wtedy też o to zadbałem. Zadbałem o to, aby moje poranki były bogate w czas dla siebie, w rozciąganie, w jogę, w dbanie o swoją postawę, w czytanie książek. To dawało mi energię i wiarę w to, że lepsza przyszłość, lepszy czas jeszcze istnieje, bo wtedy jeszcze nie było tak super kolorowo. Wiele rzeczy w ciągu dnia wybijało mnie z rytmu, właśnie było tymi krytycznymi sytuacjami w życiu, bo no gdzieś zatraciłem tą umiejętność radzenia sobie z tymi trudnymi sytuacjami, a może nawet jej nie miałem, bo jeszcze mieszkałem z rodzicami. Więc musiałem się tego wszystkiego nauczyć. Zacząłem od wprowadzania porannych nawyków do swojego życia, które dały, dawały mi ogromnego kopa do życia. W tamtym czasie też rzuciłem palenie papierosów. To było też mega transformujące zachowanie, które jeszcze bardziej popchało mnie naprzód. Miałem jeszcze więcej czasu w ciągu dnia na realizowanie tego, co chciałem realizować. Później doszły do tego też nawyki opierające się o rozwój mojej kariery, mojego rozwoju, mojego brandu w internecie, a także takie nawyki, które pozwalały mi wszystko to usystematyzować, połączyć. Chodzi mi o nawyki wieczorne, podsumowanie dnia, wyciąganie wniosków, lekcji z danego dnia i to wszystko połączyło się w taką piękną całość, która umożliwia mi dzisiaj wysokie funkcjonowanie na Na, wie-, na ogromnej kontroli samego siebie, swojej świadomości, na bieżącym wyciąganiu w-, s-, wniosków z trudnych sytuacji ze swojego życia, na byciu opanowanym, e, konsekwentnym i szczęśliwą osobą, bo taką osobą jestem i cieszę się z tego, co na ten moment osiągnąłem. Za chwilę będzie cztery lata dorosłego życia, e, na, na swoim mieszkaniu wynajmowanym. Bardzo się z tego cieszę, bardzo się cieszę z, z osób, które, które były przy mnie, których już teraz nie ma. E, wszystkie te znajomości z pewnością były bardzo mi potrzebne. Bardzo się cieszę z tych osób, które są przy mnie, które dzieliły ze mną pozytywne chwile, a jeszcze bardziej dziękuję tym osobom, które zostały, przeżywając ze mną najgorsze momenty w swoim życiu. Myślę, że jeszcze wiele takich przygód przede mną, ale no po prostu jest fajnie. Cieszę się z tego, co się teraz dzieje, spełniam swoje marzenia, jestem trenerem mentalnym. Są osoby, które to doceniają i to jest, y, wielki skarb. Bardzo się z tego cieszę. Jeśli ty też chciałbyś skorzystać z mojego wsparcia mentalnego w wprowadzaniu trwałych zmian do swojego życia, to nie może być lepszej chwili. W tak okazyjnej cenie zobacz, jak to wygląda. Pierwszy link w opisie tego filmu. Zobacz, jak możesz skorzystać, jak, jaką współpracę możemy razem podjąć. Przejrzyj sobie całą, cały temat na temat kursu, jak zacząć robić nowe rzeczy i w nich wytrwać. Wybierz dla siebie odpowiednią opcję, gold, silver albo platinum, co będzie dla ciebie najlepsze. Zobacz sobie, jeśli będziesz miał, miał, miała jakieś pytania, to zapraszam na Facebook, do, na Messenger, do wiadomości prywatnej. Wszystkiego dobrego. Hej.